Przyjście wiosny. Tam daleko, gdzie wysoka sosna, maszeruje drogą mała wiosna. Ma spódniczkę mini, sznurowane butki i jeden warkoczyk krótki. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat. Nosi wiosna dżinsową kurteczkę, na ramieniu małą torebeczkę. Chętnie żuje gumę i robi balony, a z nich każdy jest zielony. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat. Wiosno, wiosno, nie zapomnij o nas, każda trawka chce być już zielona. Gdybyś zapomniała, inną drogą poszła, zima by została mroźna. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat.
Natalia Usenko, Pobudka. Lata wiosna z odkurzaczem, wieje ciepły, dziki wiatr. Wszystko będzie już inaczej, będzie czysty, świeży świat. Świeża zieleń na trawniku i rzodkiewek pęk w koszyku. Tyle wody, słońca tyle, i bociany, i żonkile. Obudzicie się o świcie, niby ze snu zimowego. I okropnie się zdziwicie i spytacie jak, dlaczego. Pachnie trawą mgła poranna, w stawie pluszcze się marzanna. Pies w kałuży mordę myje, wszystko pachnie, kwitnie, żyje. Słychać zewsząd kury kocie, dzieci grzebią sobie w błocie. Pachnie ziemią i kwiatami, nie wierzycie? Sprawdźcie sami.
Wiosna. Przyszła do nas piękna wiosna, wielką radość nam przyniosła. Najpierw zawiał ciepły wietrzyk, potem smulki mokry deszczyk. Zaświeciło jasne słonko, zatrzymało się nad łąką, a na łące jest zabawa. Pąki kwiatów, świeża trawa, wszystko, wszystko pachnie, błyszczy, świeci. Patrzcie, dzieci, bocian leci. Boćki tu się rozglądają, żaby szybko uciekają i owady są też tu, wszystko budzi się ze snu.
Wiosna, wiosenka, w mym sercu piosenka, przychodzi po zimie, ożywia świat. Świeżym powiewem słońca i skrzeniem, obudź się, ziemio, pora już wstać. Wiosna, wiosna, tak pięknie radosna, słoneczna pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak pięknie radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Gdy deszczyk zaskoczy, otwórz se oczy, tęczą na niebie namaluj szlak. Ptaki wracają, głośno śpiewają, obudź się, ziemio, pora już wstać. Wiosna, wiosna, tak pięknie radosna, słoneczna pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak pięknie radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Wiosna, wiosna, tak pięknie radosna, słoneczna pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak pięknie radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Raz, dwa, trzy, zielono mi. Cztery, pięć, sześć, tak pięknie tu jest. Siedem i osiem, raduj się widokiem, w końcu zagościła to radosna dla nas chwila. Wiosna, wiosna, tak pięknie radosna, słoneczna pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, Wiosna, tak pięknie radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Wiosna, wiosna, tak pięknie radosna, słoneczna pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak pięknie radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Mamy już wiosnę.
Naplotkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Kret schylił się ponuro.
Przyjedzie pewnie furą. Jeż się najeżył srodze, raczej na hulajnodze.
Ja nie wierzę, przyjedzie na rowerze.
Kot gwizdnął. Wiem coś o tym, przyleci samolotem.
Skąd znowu rzekła sroka, ja jej nie wpuszczam w oka. I w zeszłym roku w maju widziałam ją w tramwaju.
Nieprawda, wiosna zwykle przyjeżdża motocyklem.
A ja wam to dowiodę, że właśnie samochodem.
Nieprawda, bo w karecie. W karecie? Cóż pan plecie? Oświadczyć mogę krótko, przypłynie własną łódką. A wiosna przyszła pieszo, już kwiaty za nią śpieszą, już trawy przed nią rosną i szumią. Witaj, wiosno! Przyszła do nas wiosna, piękna i radosna. Tu Tupu, tupu, tu, przyszła do nas wiosna. Tupu, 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 tu, tu, tu. Słonkiem jasno świeci, śmieje się do dzieci. Ha, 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 ha. Śmieje się do dzieci. Ha, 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 ha. Czasem gdy się miewa, burzą huczy z nieba. Bum, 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 bum. Burzą huczy z nieba. Bum, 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 bum. I tym razem jeszcze kapie cicho deszczem. Kapu, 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 kap, kapie cicho deszczem. Kapu, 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 kap, kap, kap.
A teraz pogramy na naszych domowych
Na łące bocian stanął, na jednej nodze stanął, a żaby wkoło rechotały, tak bardzo go denerwowały. Kle, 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 złapie je, kle, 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 złapie je, kle, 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 złapie je, na swej nodze z bocianie mnie.
Kle, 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 złapię cię!
Uciekacie, uciekacie! Ej! Witek, ty nie możesz uciekać! Żaby! Ja się
Koniec łapania!
Koło.
Wybieramy bociana!
Na łące bocian stanął, na jednej nodze stanął, a żaby Rechotały, tak bardzo go denerwowały. Kle, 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 złapie je. Kle, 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 złapie je. Kle, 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 złapie je. Na swej nodze złap bocianie mnie.
Kle, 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 złapię cię!
Potem leci. Mania, uciekaj! Złapałeś, ja cię. Złapałeś!
Czekaj, tak do końca.
Nikola I Olek! Olek!